Cześć, witam na kanale infouprawa. Witam Was w moim raju, w moim warzywnym raju, sadzonki w tunelu foliowym. Jestem dzisiaj cicho, no bo dużo osób jest na, na działkach, więc też nie chcę im wszystkim przeszkadzać. Więc tutaj po cichutku, ale mówię, no chcę Wam to wszystko pokazać. Dzisiaj świątecznie, świątecznie, czyli warto właśnie się zrelaksować. Dla nas przebywanie na działce to jest wspaniały relaks, jak również praca na działce to jest też relaks, przyjemność. Tutaj mamy rozsady, rozsady. Po lewej, poczekajcie. Po lewej jest papryka, pokazywałem Wam już ją teraz, niedawno. No ale tak sobie mówię, jestem na działce, pokażę Wam wszystkie rozsady, które na tej działce mam. No, bo to jest, ich jest już coraz więcej, a teraz jeszcze będą przenoszone, zaraz o tym powiem. Tutaj mamy paprykę, papryka, która była, była bardzo długo pod lampami. Ta była też pod lampami, ale krócej i widać bardzo dużą różnicę. To Wam też pokazywałem. No ale choćby tutaj, o, to jest to i to, to jest ta sama odmiana. A to była dłużej pod lampami. Światło ma bardzo duży wpływ na to, jak to wszystko rośnie. Tutaj mamy papryki. Zobaczcie sobie właśnie, o, tutaj też będzie pielęgnacja, o której będę też mówił, ale wszystko, co, co jest między pędem a tym liściem, jest usuwane. O, czyli to choćby. Ale dobra, to też będę osobny odcinek o tym robił. I tak, tutaj mamy dużo rozsad pomidora, ale jeszcze to nie są wszystkie. Tak samo z, pap- z paprykami. Tak samo jest też z paprykami, to znaczy część papryk i część pomidorów mam pod lampami, po prostu je sobie jeszcze doświetlam. No a spora część jest, jest tutaj już, już w tunelu foliowym. Ten tunel foliowy jest dogrzewany, to warto wspomnieć. Zaraz Wam pokażę nagrzewnicę, bo dużo osób się też, się też pyta. Ale najpierw tak, tu mamy pomidorki, one zaczynają już dochodzić do siebie. To jest bardzo dobra informacja. Już wiecie, już jest coraz ładniej, bo one po przeniesieniu wi- wiadomo, że chwilę potrzebują, zanim zaczną się dalej rozwijać. No ale pomidory i papryki to oczywiście nie wszystkie moje rozsady. Tutaj mam kapustę pekińską, spójrzcie sobie, jaka już, już bardzo ładna, bardzo mi się już podoba, ona dosyć szybko rośnie. Tutaj mam wolniej rosnące brokuły, jeszcze wolniej rosnące selery. Tutaj jakiś tam ślimak mi wszedł, no trzeba było posypać środkiem na ślimaki blisko rozsad, bo no niestety te ślimaki by wyrządziły bardzo duże szkody. Już tutaj troszeczkę nawet widać, o, coś troszkę obżarte. Więc tutaj jest kapusta pekińska, brokuł. Teraz też będę siał mnóstwo rozsad, to znaczy teraz będą wysiewane arbuzy, a w połowie kwietnia no między innymi tam dynia, cukinia, kabaczek, no i tam kilka jeszcze innych warzyw. Ale dobra, skupmy się na tym. Seler naciowy.
Seler korzeniowy już bardzo ładny. Jeszcze tak, nie wiem, z, myślę, że z dziesięć dni, może dwa tygodnie i będę je sadził. Tutaj jeszcze mam rozsadę pora. Część pora ciąłem, połowę rozsady ciąłem, po, połowę rozsady nie ciąłem. Tutaj jeszcze kilka cebul. Cebula bardzo kiepsko wzeszła. Tylko mam ni- niestety kilka, ale do sobie, sobie też dosiałem. Tutaj mi te cebule z rozsady zaczynają wschodzić. Jeszcze nie jest za późno, więc bardzo dobrze. Tutaj mam sałatę. Część osób się właśnie pyta, jak, jak to robię, że ona mi tak fajnie wschodzi. Zawsze można wysiać więcej nasion, ale przede wszystkim ważne tutaj są, no oczywiście te nasiona, jak również to, że mam tutaj podłoże do wysiewu. Też warto dać jakieś dobre, a nie, nie byle jakie, wtedy to fajnie będzie wschodziło. No chociaż można sobie zauważyć, że niestety no kilka tych, tych otworków nie jest, nie powschodziło to. No więc tak ta sałata tutaj wygląda. No a tutaj w tym miejscu znajdują się jeszcze rozsady kapusty i kalafiora. Jestem z tych rozsad zadowolony, chociaż no środek z tymi nasionami jest tak, że no nie, niestety część nasion nie wschodzi, mimo tego, że wszystko było tak samo siane, to no coraz gorzej, z roku na rok jest coraz gorzej z tymi kupnymi nasionami, bo swoje to swoje, wschodzi fajnie, wschodzi szybko, a tutaj z tymi kupnymi to jest już różnie. No a tutaj powoli, bo powoli, ale skutecznie zaczynają wschodzić orzechy. Orzech ziemny, zobaczcie sobie, tutaj wschodzi, tutaj wschodzi. To już też wszystko zaczyna się ruszać i wszystko zaczyna wschodzić. Następnie mamy tutaj koper włoski, tak zwany fenkuł, też, też już fajnie mi tutaj, fajnie mi tutaj wszedł. Tutaj Wam jeszcze pokażę nagrzewnicę, ale podkreślam, że nie jest to reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą, no ale jak coś używam, no to o tym mówię. Tu macie, to jest BioGreen Palma, bardzo dobrze działająca nagrzewnica, która według producenta, według tego co przeczytałem kiedyś, no to jest właśnie dobra do szklarni. Mamy już ją drugi sezon w tunelu foliowym, jest bardzo dobrze. No i oczywiście kable dobrej jakości, wodoodporne i tutaj mam taki sterownik, że sobie nastawiłem, że minimum szesnaście stopni, no i jak jest mniej, to mi po prostu dogrzewa. No a tutaj jeszcze tacka z rozsadami, różne pomidory, w tym takie, które są pomidorami karłowymi, ale też nie, nie tylko. Zobaczcie sobie, ja już tam poprzenosiłem bardzo dużo, no ale ja <laughs> tyle wsiałem, że, że hej, jedna tacka cała, a tutaj trochę, bo tutaj macie pomidorki. Pomidorki tutaj macie, to jest okra, tutaj macie też bakłażany, miechunkę pomidorową, ona trochę powybiegała, nie, niestety, i ten niemrawo wschodzący rodzynek brazylijski. No ale tutaj się aż tak tym nie przejmuję, że coś troszeczkę powybiegało, bo po prostu zostanie to posadzone głębiej, tak żeby liścienie, czyli te dwa pierwsze listki, były niewiele powyżej ziemi. O, czyli tutaj na przykład o, zrobię sobie pyk I posadzę tutaj, przeniosę i będzie fajnie. Teraz właśnie to będę robił. No i sobie może część osób pomyśli, że ja teraz robię i ten, ale tak naprawdę to jest dla mnie wielki relaks, wielka radość, więc bardzo się cieszę, że to zaraz będę robił. Biorę się do roboty. Dziękuję Wam za uwagę, ale to fajnie wygląda swoją drogą. Wiadomo, że y, trochę później niż zamierzałem, ale i tak lepiej późno niż wcale, to i tak będzie bardzo dobrze rosło, bardzo dobrze wyjdzie i, i świetnie będzie, miejmy nadzieję, plonowało. Dziękuję, zapraszam do zakupu moich produktów, zapraszam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału Info Uprawa i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.